Linia 22. Kierunek Mrowla Otoka. Następny przystanek Bardowskiego. Następny przystanek Plac Wolności. Następny przystanek Piłsudskiego Urząd Marszałkowski. Następny przystanek Krakowska Jednostka Wojskowa. Następny przystanek Krakowska Szpital. Następny przystanek Krakowska Galeria. Następny przystanek Krakowska Wyzwolenia. Na żądanie. Następny przystanek Krakowska Cmentarz. Na żądanie. Następny przystanek Krakowska Ceramiczna. Następny przystanek Krakowska Dworzysko. Następny przystanek Krakowska Granica. Na żądanie. Następny przystanek Świlcza Nowy Dwór. Na żądanie. Następny przystanek Świlcza Osiedle. Na żądanie. Następny przystanek Świlcza. Na żądanie. Następny przystanek Świlcza Sklep. Na żądanie. Następny przystanek Świlcza PKP. Następny przystanek Kamyszyn 1. Na żądanie. Następny przystanek Kamyszyn Pętla. Na żądanie. Następny przystanek Mrowla Otoka Pętla. Koniec trasy.